Żeby ulicę Węgierską wziąć pod uwagę naprawienie ulicy Węgierskiej, bo słyszę, pan daje odpowiedź, a ja nie uzyskałem nic.
No to, to była prosta. W pana wypadku pan ujął, no ale ujął pan to jako wniosek do budżetu i takowy wniosek stworzę.
Znaczy to w naszym wypadku tam jest trzydzieści parę domów. Okej. Dobrze.
Natomiast nie gwarantuję, że piętnastego listopada, bo to jest ten moment, gdy budżet musi zostać złożony, że będzie to tam wpisane, że będziemy to realizować.
Ja to rozumiem.
No bo pewnie będziemy rozważać ileś rozwiązań. Tam, jeżeli to będzie remont, jakby z tego co pan mówi, bo byłaby kwestia i kanalizacji, tak?
No jest, jest zarwana.
Więc de facto byłaby, pewnie się wiązało to też i z, z projektem, tak? No bo było to kiedyś zrobione jak, jak było, tak?
No, to się, to się wiąże, to się wiąże z tym drugim, drugim moim pytaniem, czy możemy liczyć, nie tak jak w
Nie, to było dobrze zrobione.
Więc
sytuacji pana wiceprezydenta, że obiecał i przyjechał na wiosnę jeden raz i zrobił bałagan, że w trakcie, kiedy będziecie robić ulicę yy, Chorwacką, no bo będzie robiona, więc będzie znowuż masa gruntu przemieszczana, materiału w jednej i w drugą.
no, Chorwacka teraz będzie robiona.
Czy możemy liczyć, że no, powiedzmy ponadstandardowo będzie czyszczona ulica, bo my już po prostu nie, nie, nie wytrzymujemy, nie da rady żyć w takim kurzu i w takim błocie. Mówię, nie, absolutnie nie, nie chodzi nam po głowie, że nie chcemy zgadzać się, no ale, ale w pewnym momencie cierpliwość jest wyczerpana, a to nie trzeba naprawdę dużo nakładów. Po prostu wziąć i czyścić. I tylko tyle.
Myślę, że w tym zakresie to nie powinno być problemem, aby zdyscyplinować.
Trzymam pana prezydenta za słowo, państwo słyszeli.
Ja się, broń, broń Boże, nigdy nie wypieram tego, co powiedziałem.
Ja to, dla mnie słowo jest również ważnym, ważnym potwierdzeniem.
Sąsiedzi, gdzie pan myje?
Zobaczymy. Ja ludziom wierzę.
I, i